Hej, cześć, witajcie, z tej strony Michał i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym filmie. Dzisiaj krótki, swego rodzaju, można powiedzieć, film poświęcony temu, jak ja ustawiam na swoich filmach i przy swoich lotach FMC w PMDG, gdyż poprzedni film zaginął. Przez YouTube'a został wykryty jako content, który narusza prawa autorskie innego użytkownika, więc musiał zostać usunięty. A myślę, że wielu osobom się to przyda. Broń Boże, nie jest to poradnik, bo nie wiem, nie jestem pilotem, tym bardziej nie mam jakiegoś takiego wykształcenia, żeby mówić Wam, co i jak się robi zgodnie, można powiedzieć, z prawdziwym życiem. No ale to jest po prostu, powiedzmy sobie wprost, no, mój sposób, tak? Po pierwsze musimy sobie zaopatrzyć się w jakiś program, tudzież inne źródło, skąd będziemy pobierać nasz plan lotu. Ja dzisiaj pokażę Wam to na prostym i darmowym przykładzie programu, którym jest VRoute, bo normalnie na co dzień używam tego PFPX, ale to wiadomo, nie każdy go posiada, gdyż jest to program płatny, a VRoute jest ogólnie dostępny i mniej więcej możemy zrobić to samo. Także kiedy mamy już program VRoute, przechodzimy do opcji Route, i następnie tutaj w kategorii Search ustawiamy sobie lotnisko, z którego będziemy wylatywać. Ja dzisiaj od razu już tutaj domyślnie ustawia się Polska, ja dzisiaj będę wylatywać z Gdańska. Używam Airaka 15.05, nie mam tego 15.07 jeszcze. Nie miałem czasu, żeby go się zaopatrzyć. Tutaj się ta opcja jeszcze ładuje, czasami się to umie zbugować, a właśnie już jest. I dzisiaj pokażę Wam to na dosyć no, takim, myślę, prostym locie. I spróbujmy sobie dać Niemcy i niech to będzie przykładowo Dortmund. Wybierając Dortmund, tutaj na mapie, na minimapie pojawił się nam taki prosty podgląd trasy. A natomiast tutaj niżej mamy route, czyli drogę, jaką będziemy musieli przemierzyć. I co jest fajne w tej drodze, to to, że za jednym zamachem będzie i korzystanie z dróg lotniczych, jak i direct. Także to sobie tutaj zostawię, możemy tutaj sobie dać dokładniejszy podgląd. Jak widzicie, tutaj ta mapa dalej jest. Natomiast co tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj aktualną pogodę 3108 węzłów w Gdańsku oraz aktualną pogodę w Dortmundzie 270, sile 5 węzłów i K-Walk. Tak więc jak na razie tutaj sobie możemy zamknąć. Przejdźmy do symulatora. A ja tutaj już wykonałem część checklisty, paliwo załadowane. Myślę, że możemy rozpocząć to w data out of date. Wiem, bo mam no, 15.05, już jest na 15.07. Tutaj position init, reference airport, Echo, Papa, Golf Delta jako Gdańsk. Gate 11, zobaczymy, czy takowy się tutaj znajdzie. O, właśnie jest. I tutaj na tej stronie to jest w zasadzie wszystko. Ta strona jest tą, która nas najbardziej interesuje. Origin, tutaj lotnisko, z którego wylotujemy. Tutaj po prawej stronie lotnisko, na które będziemy dolatywać. No, whisky, jeżeli się nie mylę. Tak, to jest Dortmund. Moi mili, i tutaj możemy sobie przejść w opcję Departure Arrival, żeby wybrać opcję odlotu. Jako że aktualny wiatr 270, to wybierzemy pas 29 i tutaj po lewej stronie mamy dostępne opcję SIDS, Standard Instrumental Departures. I tutaj mamy, jak widzicie, kilka opcji, w zasadzie dokładnie 5. Dexir, Irlu, Niklu, 1 hotel, wszystko jeden hotel. I od czego to będzie zależeć? To będzie wszystko zależeć od pierwszego naszego punktu na trasie, którym jest punkt Dexir. Więc musimy znaleźć SID, który takową nazwę będzie nosił. I tutaj mamy opcję Dexir, 1 hotel. Jego też wybieramy i to jest nasza droga odlotowa. Tutaj widzicie, po wybraniu tamtego SID-a wróciliśmy z powrotem na tą stronę wcześniejszą. I tutaj widzicie, wybrało się już nam samo istnienie runway 29. Klikając opcję Next Page, czyli następna strona, widzimy, że ten SID, który wybraliśmy, pojawił się po lewej stronie, natomiast po prawej stronie mamy ten punkt Dexir, do którego właśnie mamy zmierzać. Po punkcie Dexir mamy, umówmy sobie, że tak, to damy tu, to damy tu. Mamy punkt Agodu, potem Bodla, Garlu, Exoba i Domek. Natomiast tutaj pomiędzy tymi punktami mamy, przypuśćmy, T671 czy też DCT. Co to znaczy? To jest nic innego jak droga lotnicza, nazwa drogi lotniczej, którą w FMC wprowadzamy po lewej stronie za każdym razem. Tak samo będzie z punktem DCT, tylko że DCT nie wprowadzamy, a wprowadzamy po prostu punkt. A jak to wygląda w praktyce, już Wam pokazuję. Zacznijmy sobie T671. Tango 671, droga lotnicza po lewej stronie. I będziemy podróżować aż do punktu Agodu. Alfa, Golf, Oscar, Delta, Uniform. Do tego punktu, lecąc tą drogą do punktu Agodu. Od punktu Agodu Lima 733 będziemy kontynuować dalej. Wiadomo, ta droga skręca, my skręcamy na inną drogę. I będziemy do tego punktu lecieć aż do punktu, tą drogą lecieć aż do punktu Bodla. Więc wprowadzamy.
Po prawej stronie Bodla, jako że to jest punkt. Tutaj mamy teraz ciekawą rzecz, ponieważ mamy DCT Garlu. Co to znaczy? Direct to. To jest nic innego jak direct to do punktu Garlu. Co w takim przypadku? Wpisujemy po prostu Garlu i wprowadzamy go po prawej stronie. Wtedy widzimy, że pojawił się nam tutaj punkt direct. Direct, czyli bezpośrednio. Nie będziemy wtedy patrzeć na żadne drogi, czy tylko polecimy najkrótszą, najprostszą drogą do punktu Garlu. Po punkcie Garlu dalej kontynuujemy drogami lotniczymi, czyli Uniform Zulu 717. Uniform Zulu 717. Od tego punktu Garlu do punktu Exoba. Jak widzicie, na tej stronie mamy już maksimum punktów wpisanych, więc klikamy po prostu Next Page. Po punkcie Exoba znowu mamy DCT Domek, czyli nic innego jak Direct do Domek. Po prawej stronie widzimy znowu Direct. Klikamy opcję Activate, a następnie Executive. Jak widzicie, teraz w tym miejscu pojawiła nam się cała ta trasa. Tak wam tego nie pokażę. O właśnie, może tak bardziej to będzie widoczne. Widzicie, tutaj jest punkt Garlu i każdy ten punkt, który znalazł się po drodze, jest również tutaj wprowadzony. Ok, elegancko. I w naszym FMC możemy przejść do następnej strony, jaką jest Perf Init. Zero Fuel Weight uzupełni się samo, klikając dwa razy tutaj po lewej stronie trzeci guzik. Następnie rezerwa. Ja na dzisiaj zaplanowałem 2 tony. Cost Index, nijak nie symulowana cyfra, wpisujemy po prostu 30. I teraz po prawej stronie trip na Cruise Altitude, czyli nic innego jak wysokość, na jakiej będziemy lecieć. Dla nas flight level, dzisiaj jako że lecimy na zachód parzysty, 320 i transition altitude w Polsce 6,5 tysiąca. Executive. N limit tutaj na lepiej nic nie dotykać. Następnie tutaj mamy take off reference. Po lewej stronie u góry mamy klapy. A poniżej klap tutaj mamy taką opcję jak podpisaną jako CG. Jest to nic innego jak ustawienie trimera przy naszej aktualnej wadze. I tutaj mamy napisane, że trim powinien być ustawiony na 4,59. Najeżdżając sobie na kółko, widzimy, że elevator trim ma aktualnie 4,0. Kręcąc nim, staramy się jak najbardziej Jak najbardziej trafić w tą 4,59, nie musi to być idealnie, wiadomo. Natomiast po prawej stronie pojawił się nam V1, znaczy prędkości, które będziemy dzisiaj potrzebować. V1, V-Rotate oraz V2, 141 na 143 na 151 węzłów. Ostatnią wielkość, czyli 151 węzłów, możemy też wprowadzić sobie do naszego autopilota, 151 węzłów. I moi drodzy, jeżeli chodzi o tą część tego poradnika, jaką było ustawienie FMC PMDG, mamy już praktycznie za sobą, ponieważ w miejscu takim jak Lex mamy wpisane wszystkie punkty po kolei, które wprowadziły się na naszym planie lotu. Ustawiliśmy też wszystkie dane do odlotu, wiemy, jak mamy prędkości. 141 węzłów jako V1, 143 węzłów jako V-Rotate oraz 151 węzłów jako V2. I także myślę, że na razie to tyle. Następny film już niedługo, mam nadzieję, wakacje się zaczęły, a więc ode mnie no, bezpiecznych wakacji i do usłyszenia znowu.